Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dziś na montażu LPG gościmy Suzuki Swifta z 2011 roku. Pod maską tego auta pracuje niewielki, ale jakże niezawodny silnik o pojemności 1,2 litra i mocy 94 koni mechanicznych. Jest to piąta generacja tego miejskiego auta, której produkcja rozpoczęła się w 2010 roku i trwała aż do 2017. Stylistycznie Suzuki niewiele różni się od swojego poprzednika, który był jednym z popularniejszych modeli tej marki na naszym rynku. Auto zyskało nieco większe lampy przednie, zmieniony grill oraz nieco bardziej sportową sylwetkę. Odświeżono też wnętrze. Auto jest już po profesjonalnym montażu LPG, a także strojeniu i kalibracji instalacji gazowej. W tym przypadku zamontowaliśmy sprawdzony włoski zestaw BRC Sequent 32 z podłączeniem pod OBD. Jest to renomowana instalacja, którą możemy zamontować w niezwykle atrakcyjnej cenie. Cały zestaw kosztuje bowiem tylko 3100 zł. A pod maską prezentuje się następująco. Na pierwszym planie widzimy listwę wtryskową, dalej mamy filtr fazy lotnej oraz filtr fazy ciekłej. Przełącznik zamontowaliśmy we wnętrzu auta, a w bagażniku w miejscu koła zapasowego zamontowaliśmy zbiornik. Tak, w przypadku niewielkiego silnika koszt pokonania 100 km dzięki instalacji gazowej będzie bardzo niski. Dodatkowo, nawet przy małym spalaniu oszczędzamy na każdym litrze paliwa prawie połowę. Dodatkowo auto użytkowane w mieście spala zazwyczaj więcej. Zakładając, że auto pali 9 litrów benzyny, a 10 litrów gazu, to na każdym 1000 km oszczędzimy aż 230 zł. A do tego średni koszt pokonania 100 km w mieście wyniesie jedynie 20 zł, podczas gdy na benzynie jest to 43 zł. W przypadku tego auta jest to jeden dzień roboczy. Auto dostarczane do nas rano, co do zasady jest do odbioru w godzinach popołudniowych. Jest już wtedy odpowiednio wystrojone oraz jest po odbytej jeździe próbnej. Oczywiście wszystko zależy też od ewentualnych czynników zewnętrznych, które mogą wpłynąć na czas montażu. Jednak co do zasady, auto takie jak Suzuki Swift jest gotowe do odbioru po jednym dniu roboczym. A my serdecznie zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych, a także do lajkowania i subskrybowania naszego kanału na YouTube. Dziękujemy.